A, dwa szoty są do przyjrzenia. Dwa szoty do sprawdzenia, lecimy. Jakiś taki króciutki.
Hał, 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 hał! Bulldog, bulldog jestem! Hał, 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 hał!
Wafor, bardziej dziękuję za suba.
Czekaj. Czy Jasper dla mnie zaszczeka?
Hał, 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 hał!
No jasne, Dawid.
Dobra, to jest chyba fajny szocik. Dawid Jasper po Fame ma 19. Ostro Franiu, kebab, mortadela i I'm famous youtuber. Ja pierdolę, lecimy, jazda.
Witam widzowie, jesteśmy po Fame MMA 19.
<laughs> No wygląda śmiesznie. <laughs>
Ze mną jest Ulani, przywitaj się.
No, kamerzysta jest.
Mokre ulanie.
Ze mną jest Ulani, jesteśmy po Fame MMA 19 w Krakowie. Kochani widzowie,
<laughs> Smork.
jedziemy na kebaba.
Siema, siema.
Jesteśmy po Fame MMA 19 w Krakowie. Powtarzam, 19 w Krakowie z Ulanim i z kolegą.
Cześć.
Kolega gej.
<laughs>
Kolega gej. Sobozi Klej. Jaką brał ten, to przegrał?
Ferrari.
Nie, nie, ten.
Franio.
Franio.
Franio przegrał, jebać Frania, widzowie.
Nie mów tak, ej, Dawid.
Nie, Frania lubimy.
Franio przegrał, jest
Dawid, nie mów. Nie mów tak, ale Frania lubimy, Dawid.
Dawid, musisz... Dawid, ktoś od Frania nas zaprasza. Nie możesz tak wyzywać ludzi.
Oni są z Frania, ekipa.
Wyobraź sobie, że...
Przegrał Franio, widzowie, przegrał walkę, mógł to wygrać w pierwszej rundzie.
Ale wiesz co?
Przewracał się jak normalnie przewracał się jak
Ale nie jest to naprawdę, Dawid nie.
Szczerze, dał serducho. Dał serducho.
Nie dał serducha, bo przegrał walkę.
Pokazał, że jest silny. Ale pokazał, że jest silny, Dawid. To tak jakby na ciebie napadło, nie wiem, parę chłopów, a ty byś walczył całym sobą. I tak dałeś samego siebie, mogłeś wygrać.
Postawiłem, widzowie, 86 zł na Frania, a gościu postawił, widzowie, 200 zł, miał do wygrania 411 zł, 86 groszy i przepierdolił 481 zł, 86 groszy, a ja przepierdoliłem na Frania, widzowie, 86 zł, bo kurwa przewracał się jak i przegrał walkę.
Siema, siema. Dlatego się wkurwił. Przepierdolił.
Ale i tak, Franio, jesteśmy murem za Franiem, Dawid.
Ja nie jestem za Frani za przegranymi.
Dawid, jak to śpiewaliśmy? Pojebani i naćpani, Frania fani.
Bez przesady.
Czemu bez przesady?
Bez przesady.
Dawid, jesteśmy w Krakowie.
Jesteśmy w Krakowie, widzowie.
Kurwa, dwa pasy ma?
Czemu bez przesady?
Pierdolę, nie wiem. Może tak trzeba, nie wiem, nie wiem, kurwa, nie znam się.
Dawid, jesteśmy w Krakowie.
Jesteśmy w Krakowie, widzowie. Jesteśmy po Fame MMA 19 w Krakowie.
Witam serdecznie wszystkim, widzą, mamy 111 osób na live'ie. Jesteśmy po Fame MMA 19 w Krakowie, widzowie.
Zaproś widzów na Fame MMA 20 w Pabianicach.
Zapraszamy na Fame MMA 20, które będzie na pewno niedługo. Ja walczę z Kruszwilem na
Jeden pas by się rozjebał przy hamowaniu, a no się zastanawiałem, po co te dwa.
Fame MMA 21, będę walczył z Kruszwilem. Wszystko już jest ugadane z Boxdelem, będę walczył na Fame MMA, na
A właśnie, Jasper kurwa w nocy dzwonił do mnie i mówił właśnie, że ma walkę kurwa, <laughs> że z Boxdelem gadał, że wszystko już jest ustawione kurwa i tak dalej, i tak dalej. Dzwonił do mnie w nocy.
Fame MMA 21 z Kruszwilem, więc wszystko jest ugadane z Boxdelem, ugadaliśmy przedwczoraj. Boxdel się zgodził na walkę, załatwił mi walkę na Fame MMA 21 z Kruszwilem, więc szykujcie się na walkę, widzowie. Będzie Fame MMA 21 z Kruszwilem, widzowie, z Kruszwilem.
Starałeś się, nie? Do Frania.
Po tym planie mam
No.
Czyli tak w sercu, tak cicho w sercu lubisz Frania bardzo.
taką...
No lubię, ale przegrał, widzowie.
Tylko szkoda, że przegrał, nie?
No szkoda.
Ale następną walkę wygra Dawid, tak?
Na walkę wygra
Jak myślisz, to ma lepszy wpływ na Dawidka, Ulani czy Adamczyk? Kurde, nie wiem, no bo tutaj Ulani co chwilę na kebaba jeździ, to Jasperek trochę przytyje, to niedobrze. A Adamczyk kurwa tam każe mu za wszystko kasę brać, nie? I taki się skąpy robi Dawidek, no nie wiem, nie wiem.
na pewno.
I jak to się mówi? Pojebani naćpani, Frania fani.
Pojebani naćpani, prania prali.
Frania, Frania!
Pojebani naćpani, prania pali.
Ktoś pewnie zapytał się na czacie, czy waliłeś już mefedron krakowski.
Też kazali mu kasę brać, no widzisz.
Nie mam czatu włączonego, nie mam czat włączyć.
Czekaj, ja ci będę czytał czat. Ustawię sobie to.
To ja czekam na pytanie do Dawida, czy Dawid walił mefedron krakowski.
A dobry?
Nie waliłem mefedronu krakowskiego, nigdy w życiu.
A nie chciałbyś spróbować, bo jest taki Kasper na wzgórzach, który może ci ogarnąć.
Nie, ja nie śpam.
O, no spoko.
Ulani, przestań być kurwa jakimś szpulem, kurwa. Ulani jest szpulem, widzowie.
Co ty gadasz? Co ty gadasz? Skup się na jeździe.
Powiedział, że załatwi mi mefedron, widzowie.
Miałem lepszy wpływ? No mi też tak wydaje, bo staram mu się, wiesz, przegadać, że nie był taki niemiły, żeby był przyjacielski, że dbał tutaj o bliźniego, <laughs> ale kurwa, wiecie jak to wychodzi. <laughs> Za każdym razem to się źle kończy, nie da rady. Ale ja się staram mimo wszystko, no.
Nie powiedziałem tak, że Kacper ze wzgórz ci ogarnie mefedron.
Przedbym się nazwał. Powiedziałeś, że mefedron mi załatwisz, ja? No tak, ale ja nie chcę mefedronu.
Czemu nie mam czatu?
Oni taksówką jadą, bo kamerzysta jest taksówkarzem.
Jedziesz, Franio, jedziesz.
Jedziesz, Franio, kurwa, i Franio, jedziesz tą kurwą, jedziesz tą kurwą, k***ą. Franio, jedziesz tą k***ą.
Ale ostatnio, jak był Dawid na live'ie, to jak ktoś był wczoraj na live'ie, to pamięta. Ja powiedziałem Dawidowi, że musimy, póki ja żyję i on żyje, musimy się spotkać, coś razem wspólnie zrobić. Jakiś kurwa takie, no coś po prostu musimy zrobić, razem się zobaczyć, coś zrobić. Bo jak ktoś z nas umrze, to już nie będzie okazji. I Dawid powiedział, że jak tak by się stało, to dopiero w niebie byśmy tak mogli zrobić. Kurwa, jakoś tak, nie wiem. Dziwne to było, takie trochę smutne, jak to powiedział. Nie wiem, nie, takie kurwa, no nie wiem. Nie wiem, co o tym sądzić.
Pisał hej Arek.
No to prawda, Dawidku, to prawda.
Jedziesz tą k***ą. Franio, jedziesz tą k***ą.
No.
Jedziesz tą k***ą. Ej, Franio, jedziesz tą k***ą.
Bo to od Dawidka trochę dziwne, no. Takie kurwa, no nie wiem. Nie wiem, co o tym sądzić. Mi szczerze smutno się zrobiło, jak to powiedział, no mi też. Tam było widać po mnie nawet, że tak kurwa, jak to powiedział, tak coś to no.
Jedziesz tą k***ą. Franio, jedziesz tą k***ą. Jedziesz tą k***ą.
Ej.
Franio, jedziesz tą k***ą. Jedziesz tą k***ą. Franio, jedziesz tą k***ą. Jedziesz tą k***ą.
O, teraz już chwalą Frania.
Nie ma cię. Ej, ej, czekaj, bo mam podgrzewane siedzenia.
No ci włączyłem. Grzeje ci.
A, grzejące,
<laughs> Zajebista funkcja. <laughs> Grzane fotele.
Dawid, w tym momencie robisz tak zwaną pocierę.
Podcieram Ulaniemu tyłek, widzę papierem.
Ktoś napisał chuj ci w dupę, Dawid.
Jedziesz tą k***ą, Franio, jedziesz tą k***ą, jedziesz tą k***ą, Franio, jedziesz tą k***ą.
Grzany fotel w lato. Powiem tak, to ostatnie dni to już tak kurwa bardziej zima jest. <laughs> Już nie ma nic tego lata. To już chyba się kurwa skończyło, mi się wydaje. To lato.
Kichal na czacie, ten shoter, on dobre szoty robi.
O.
Cześć Kicha, cześć jest Discorda.
Szoter.
Powiedz, Kichal dobre szoty robi.
Kicha dobre szoty robi, pozdrawiam. Kicha dobre szoty robi.
Pozdrawiam z rodzinką.
Pozdrawiam z rodzinką, Kicha dobre szoty robi. Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Jedziesz tą k***ą, Franio, jedziesz tą k***ą.
Na wynos.
Mieszana.
Mieszana.
Ostry.
Nie, nie ostry.
Ostry i łagodny.
Mieszany. Tylko nie tak za ostro jak coś.
Nie, chcę ostry.
Kebab.
Dobra, to ostry, ale wie pan.
You speak Polish?
English.
English? Hello, what's up?
Instagram Live.
Yes, my name is David.
Dzięki, dzięki, siema.
How to meet you? Nice to meet you.
Nice to meet you.
What's your name?
Ellie.
Eli, you are from United States?
English.
English?
English.
You be on Fame MMA? Fame MMA.
Mów to, co chcesz.
M M M.
No,
London.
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 Londyn.
You are from London. Hi, nice to meet you, David.
Nice to meet you, man.
Nice to meet you, man. Nice to meet you. I doing live stream on YouTube. 20,000 people.
YouTube?
Yes, 20,000 people are watching me on YouTube.
Why?
I'm famous YouTuber. 20,000 subs.
famous? Are you famous?
Yes, Yes, 20,000 subs on my YouTube
On gada lepiej po angielsku niż nie jeden cep, co do mnie do klasy chodzi.
channel.
Why?
I 20,000
Siema, siema.
What do you do on YouTube?
subscribers. Playing video games.
Really? FIFA?
Ale to prawda, Jasper dobrze gada po angielsku. Mi się wydaje, że jakby go kurwa przenieść do jakiejś Ameryki, natrafiłby na jakiegoś kurwa tam, nie wiem, Kajcenata, to by internet rozpierdolił. <laughs> Ale to no, mamy go na wyłączność tutaj. To dobrze w sumie.
Doing Omegle TV, Omegle TV.
What?
I talk with people on website.
Are you famous?
Yes. 20,000 subscribers.
What's your name?
David, Jasper, David, Kamil, Patrick, live.
Woo! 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 You're famous.
Yes, it's
Hello, famous people.
MMA fighter. Look.
Jakieś fanki.
Fame MMA.
Fame MMA, I fight and fame.
Famous.
Walczy, kurwa.
Yes, yes, I'm famous. I like you, I like you.
Hello, people.
Walkę.
Hello, famous people.
You are from English.
Bye. Bye, famous people. Bye, famous people.
Hi, nice to meet you. It's been very pleasure to meet you.
Pleasure to meet you.
Co widz napisał?
Dzięki.
Gentleman.
Moja koleżanka by chciała być na streamie. Nie, to jest nieprawda.
103 osoby.
103, Boże!
Kolejna fanka, kurwa.
17 900 subów.
Ty masz?
Tak.
A wiesz, co to jest?
Właśnie nie wiem.
Zawodnik
On ogólnie... To ja ci...
Fame MMA.
Ja ci powiem taką...
Ty będziesz w Fame MMA?
Ja ci powiem historię taką jedną.
Walczę na gali, walczę na gali.
Tak, z Boxdelem do
Naprawdę?
Tak.
Boże!
Moja walka będzie na Fame MMA 21 z Kruszwilem.
Ale nie możesz takich rzeczy likować, Dawid.
Ty będziesz z Kruszwilem walczył?
Tak, będę walczył z Kruszwilem.
I czy jesteś przygotowany?
Słuchaj, ja ci pokażę coś. To jest on, co nie?
No ja właśnie nie słyszałam, ale koleżanka mi powiedziała.
Byliśmy. Widzisz? To jest on.
Aha.
Znasz Boxdela?
No kojarzę.
Włodarz Fame MMA. Dzisiaj właśnie swoje MMA wracałem.
No, no, no.
Podpisał cię kontrakt. Nikt o tym nie wie. Dostało to dzisiaj oficjalnie, teraz powiedziałem na streamie.
To bez różnicy z pieczarek, szczerze.
Podpisał kontrakt na walkę.
Naprawdę?
Tak, bo liczyłem kontrakt na walkę.
A kiedy przygotowania się zaczynają?
Trenuję teraz w Czarnym Smoku w Łodzi, będę trenował.
On już 7 miesięcy trenuje.
7 miesięcy trenuję.
Kurde.
On miał o wiele większy brzuszek, ale jest o wiele mniejszy brzuszek teraz.
Ale ma słodziutkie policzki. To jak ci to powiedział kiedyś?
Dzięki. Nie.
Dostałabyś ode mnie ta słodziutkiego buziaczka policzek. Koleżanka nie dostanie, bo koleżanka nie zasłuży.
No właśnie.
Ale mogę zmienić zdanie. Mogę zmienić zdanie i dać ci tego łucka.
Dzięki. Dawid, powodzenia na Fame MMA.
Pozdrowienia!
Dawid, ze mną nie zginiesz, kurwa.
Boję się, że zginę z ulaniem, widzowie.
Pasy, kurwa, to zginiesz, jak nie zaczniesz pasów.
W tragicznej sytuacji będzie tak, że zginę i na pogrzebie będą mówić: jedzie z tą kurwą, Franio, jedzie z tą kurwą.
<laughs> Co on gada?
Na moim pogrzebie, widzowie.
A na twoim pogrzebie będzie to selekcja, że dzieciaki i nie mają wstępu na pogrzeb?
Nie mają wstępu, będą.
O kurwa. Ale wiem, że pizdę klej z tymi odpowiadami, ja pierdolę, że on się to nie znudziło. Mnie to nie rusza, człowieku, mnie to nie rusza, mnie to kurwa.
Kurwa mi to nie piszcie JP Ulaniu, bo zbanuję.
Nie o Gangamoru, spotkałem się z nim.
O Chińczyku.
Gang, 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 murun, jego mama murun, jego dziś napierdalali, wódki dużo miali.
<laughs> Jak on wygląda?
Czemu
JP.
Podajemy dane Ulaniego.
Dobra, ja mam podać ochotę, kurwa. Nie wiem, wzięliby kurwa przykład z Ronaldinho.
Żartuję.
Ronaldinho się pokazał. Szczerze, kurwa, mam do niego troszeczkę większy szacunek niż do nich innych, bo on przynajmniej pokazał się i podszedł, kurwa.
Ale nie było go na fejmie.
Był.
Nie był.
Pokazał się przynajmniej tyle.
Ile ma lat?
Co?
To nie był Ronaldinho, to Ronaldinho ma inny głos. Esa, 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 esa.
Esasito, Mangarito.
Przywitaj się, widzowie.
No halo.
Witam, za 4-5 minut będziemy.
No halo.
Bo ja już szedłem na papierosa na dół akurat.
Dobra, Dawid kończy zaraz live'a.
Proszę?
Dawid zaraz kończy live'a, za chwilę będzie pod noclegiem.
Okej, okej.
A mnie blisko macie Zakopianka, to... O, dobra. Widzisz, Dawid. Chyba że... A co ty na to, Dawid, żeby ten... Nie chciałbyś, żeby twój tata pojawił się na streamie? Na przykład pozdrowił widzów.
Nie, nie.
Czekaj, banuję tego skurwysyna, który wystał zęby.
No co z tego wygląda?
Wypierdala z live'a.
Kurwa, konie jadą, patrz, konie!
Gdzie?
Przed nami po prawej stronie. Konie, ja pierdolę.
Dorożka.
Ale bym go...
Ale byś go pierdolnął w dupę.
Ale bym go tak nożem.
A co się robi z koni?
Koninę.
Nie. Kabanosy.
Serio?
No, wiedziałeś o tym?
Serio?
Koninę jedzą w kraju.
Nie, z konia co się robi? Kabanosy.
Nie, nie.
I salami.
No, chyba tak, nie jestem tego pewien.
A lubisz salami?
Nie lubię.
A kabanosy?
Nie.
Black Salami.
A co lubisz tak ze sklepu zjeść?
<laughs> Kurwa, no nie mogę. Ja to jeszcze opowiadałem kiedyś na Diablo. Siedzimy tam kurwa z kolegami, jest Kuboid. <laughs> I coś tam gadamy o jakimś mięsie jebanym, nie wiem czemu w ogóle taki temat był. I tam ktoś kurwa mówi, że no, ja to chyba mówię, że no ja salami lubię. I tam Kuboid coś tam gada, <laughs> o Jezu, jak ja zastopowałem. <laughs> Herobrine. I tam mówię kurwa, że no lubię salami i co tam było, Kuboid, o salami spoko jest. I tam inny kolega, ja lubię najbardziej black salami. Kuboid mówi, co to jest? O, wpisz sobie w Google takie zajebiste salami. <laughs> Wpisał Kuboid black salami, ten kutas wyskoczył, nie wiedział w ogóle co to jest. Nie wiem jakim chujem. <laughs> I się śmialiśmy. <laughs>
Prytki,
Nie no, takie co można w sklepie kupić, nie wiem, jakąś wędlinę, jaką lubisz.
szynkę, ja jem szynkę, widzowie, szynkę. Kochani widzowie, do tego sałatkę, pomidory z kefirem i z ogórkiem, dosypane pieprzem
Kochani widzowie, szyneczkę.
I wegetą.
i solą. I to jest moje ulubione danie.
Siema, siema, hej.
Będziesz napisał szynka z miśki.
Twojej starej ty kurwo jebany, pierdolę mojego psa.
A lubisz mortadelę? Na przykład, jadłeś kiedyś schabowego z
Mortadela, mortadela, to ulani kawał pije wódkę co niedziela, co niedziela, co niedziela.
Nie, czy jadłeś kiedyś... Czy jadłeś mortadellę? Znaczy schabowego z mortadeli.
Nie.
Ulani kawał.
Kurwa, to jest smak dzieciństwa. Każdy to jadł kiedyś, naprawdę.
Mortadela, mortadela,
Co jest kurwa? <laughs> On też kurwa <laughs> przepada za mortadelą.
Niedziela, co niedziela.
ulani szybka, kawał pije wódkę co niedziela, co niedziela, co niedziela.
Ja pierdolę. Co niedziela, co niedziela. Kawał. O, sprawdzamy. Znajomości Dawida Jaspera. Sprawdźmy to. Mamy jeszcze Bukasy do przejrzenia. Jeszcze jest Bukas, jeszcze jest Bukas. Dwa odcineczki w ogóle. Dwa odcineczki. Patrzymy, co to.
Dobre stopnie za chamstwo masz, to jest to.
Znajomości Dawida po kolei, dobra. Jasper. <laughs> Na koniec tam był jakiś ten, taki malarz. Czyli Jasper, można powiedzieć, że uścisnął dłoń, kurwa, Boxdelowi. To też tak wszystko, kurwa, powiązało, że to aż nawet do Adamka to można było poprowadzić. Niesamowite to jest, ja pierdzielę. A że Donald Trumpa zna, to ja to wiedziałem, nawet gadał z nim na Discordzie kiedyś.